Trwają żniwa rzepakowe, rozpoczęły się dość wcześnie, tak jak się spodziewaliśmy. Plon nie zachwyca, bo jest niski, spowodowany pewnie tym wiosennym mrozem, który przyszedł w okresie kwitnienia i ta redukcja plonów jest dość znaczna, bo nawet rolnicy informują o plonach rzędu tona, półtorej. Do takich skrajnych informacji też docieramy.
Stan zaawansowania żniw rzepakowych w naszym województwie jest różny. W powiecie brzeskim czy w okolicach Grodkowa jest to 60%. Tam była susza, były przymrozki i susza była główną przyczyną tego, że to było wcześniej. Jeżeli chodzi o zbiory, to w okolicach tych dwóch powiatów są bardzo niskie zbiory, o 40-50% niższe jak w poprzednim roku. Średnie plony według ostatnich informacji, które uzyskałem, jest około 2 ton. Jeżeli chodzi o Strzelce, powiat Kluczbork, no to też są niższe zbiory jak w poprzednim roku, natomiast te plony są między 2,5 a 3 tony, czyli po prostu w porywach tam może 3,5, ale to są jednostki. Także w okolicach 2,8 do 3 ton to są średnie zbiory. Także sytuacja na naszym województwie po pierwsze jest różna, ale na pewno plony są niższe jak w poprzednim roku. Kietrz, Głubczyce planuje ruszyć w pole rzepakowe jutro.
Innym problemem jest rzeczywiście brak możliwości w ramach niektórych procesów certyfikujących rozliczenie poziomu emisji rzepaku. A rzepak w Polsce to jest 2/3 produkcji przeznaczony na biodiesla. No i bez konkretnej możliwości wyliczenia poziomu emisji ten rzepak nie może być przetwarzany na bioestry i tym samym nie może stanowić biopaliwa. Więc w okresie żniw taka informacja jest bardzo niedobra, bo może spowodować, doprowadzić do tego, że jeżeli nie będzie ten temat rozwiązany, to nie będziemy mogli prowadzić w dalszym ciągu skupu i odbierać z gospodarstw rzepaku. Poziomy emisji zostały określone dla regionów w Unii Europejskiej w dyrektywie z 2018 roku na poziomie regionu NUTS 2. Większość certyfikatów opiera się właśnie o emisję regionalną.
Ten poziom emisji został przez Komisję Europejską jeszcze w ubiegłym roku przedłużony na sezon 2023-2024, ale w sezonie 2024 miały obowiązywać nowe poziomy emisji dla regionów NUTS 2. Nie weszły w życie i dzisiaj w trakcie żniw stoimy przed problemem, jak obliczyć emisyjność rzepaku, jak obliczyć emisyjność gazów cieplarnianych w ramach tych certyfikatów, które posiadamy. Nie jest to możliwe bez określenia poziomów emisji NUTS 2, więc czekamy z niecierpliwością, kiedy one zostaną określone.
Co tutaj ministerstwo może zrobić?
Mam nadzieję, że przyspieszyć ten proces i rozwiązać problem podmiotów skupowych. No, nie jestem ministrem, nie mogę <laughs> odpowiadać za ministerstwo, ale problem jest chyba na poziomie Komisji Europejskiej, która powinna podjąć jakąś decyzję odnośnie właśnie zastosowania określonych poziomów emisji i rozliczania tej emisji w przypadku takich uprawy jak rzepak i kukurydza.
No jest problem, jeżeli chodzi o emisyjność. Ministerstwo wysłało te stanowiska i wnioski co do emisyjności, ale stosunkowo późno i Komisja Europejska jeszcze nie rozpatrzyła tego wniosku. Po prostu w poprzednim roku do 30 czerwca 2024 mieliśmy warunkowo przyznane, wyliczone emisyjności na poszczególne województwa. A teraz metodyka się zmieniła i to jest w trakcie. I jest to sytuacja, na którą zwrócono uwagę w piątek na spotkaniu z ministrem Siekierskim w Izbie Rolniczej, żeby po prostu zareagował i doprowadził, przynajmniej spróbował przekonać Komisję Europejską, żeby to było wcześniej, bo jeżeli nie będzie twardych aktów prawnych, to firmy skupowe obawiają się, czy ktoś od nich kupi i przymierzają się do tego, że ograniczą skup rzepaku, jeżeli w przeciągu 10 dni, 2 tygodni ta decyzja nie będzie rozstrzygnięta.